An earthquake had rocked the pedestal, destroying the shrine that surrounded the artifact of body and matter. The charms that had protected the third artifact broke, and it was stolen. Even worse, it was paired with the artifact of mind and power. Without the artifact of soul and righteousness, the power of the artifacts became twisted and brought to life creatures of bones and dust, capable of moving, but lacking soul and meaning. The Trine was the only thing that could bring back balance to the world.
Witam serdecznie, z tej strony Novinka.
Oraz Mirek.
I witamy w kolejnym odcinku Trine Enchanted Edition i level Her... <laughs> Szukam tej nazwy. Heartland... Heartland? Mines? No.
Kopalnie, po prostu kopalnie, skróćmy to.
Tak. <laughs> Niech to tak.
Ale, ale fajnie, że próbowałeś. To, to jest chociaż tyle, że podjąłeś wyzwanie.
Ja uważam, że coś tu na górze może być.
No to wskakuj do góry.
Eee, coś tam chyba jest na górze. Y, o. O, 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 o. Nie, nic nie ma. <laughs> A.
Ale potwierdzone, że nic nie ma, tak?
Tak. Wolę to potwierdzić.
Chodź tyle.
Czekaj. Mamy tak. dwadzieścia na dwadzieścia pięć. Jakim cudem? Przecież nie, nie, nie przechodziłam w końcu tej gry.
Mam dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć i mam wszystkie inne rzeczy odkryte, więc potrzebuję...
Tak. Czyli pięć tylko expa.
Znaczy ja mam dwie buteleczki expa.
To tu...
Nie, i zjechałem na dół.
Czekaj, tu na górze coś może być. Za tym.
Jak najbardziej może być, tylko że ja zjechałem w dół.
Czekaj, ja sobie wskoczę na któreś z tych kół zębatych.
Jasne, próbuj.
O, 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 o. Jest, jestem. Ja sobie nim przejadę naokoło. Chyba że już tutaj coś będzie. Nie. O! O, zgniecie mnie. Poczekaj, nie mogę przejechać nim naokoło. Nie, nie mogę jednak. Dobra, jadę w dół. Okej, jestem. Co tu się dzieje? Co tu robicie?
Impreza, generalnie rzecz biorąc.
Co tu się dzieje? Tak, tak. Ojej, zaczną się levele, gdzie będziemy tyle chodzić w kółko, że nie będzie wiadomo, gdzie już byliśmy, a gdzie nie.
Czyli tam górę odkryłaś, jak rozumiem, tak?
Tak, nic tam nie było. Nie, ja, ja. Zrzucił mi na głowę. Widzieliście to wszyscy? Widzieliście, jaki on jest?
<laughs>
I on mi tak zawsze robi.
No życie, życie.
Coś tam może być na górze. Ja w to nie wierzę, że tam nic nie ma. No nic nie ma.
Serio nic nie ma? O, spadły, patrzcie. I w dupę nasz most się poszedł.
Prawie zginęliśmy.
Aha. <laughs> Trochę krótki ten mostek. <gasps>
Nie!
Coś ty zrobił.
Wróć się do checkpointa. Nie, nie wróciłem się do checkpointa.
Jak? Czekaj, czekaj, może górą uda mi się. Mogę się przechulikać. Ale może tam następny bliżej będzie.
Ja już walczę. Ja już podjąłem wyzwanie. Podjąłem wyzwanie Akimela.
O, wow.
Nakurzam. Nakurzam ostro, że się ino gwiździ. Uwaga! Kolejne kolce! Kolce ahead!
Uwaga, tutaj cały czas się spały.
Ale dam radę.
Gdzie kolce?
Dam radę nowi nie takie rzeczy, co nie?
Boję się. Po prostu się boję.
Możesz przejść.
Dziękuję. Checkpoint już mag twój wrócił, jak coś.
Dziękuję bardzo.
Tu na górze zobaczymy. Nie, nic tutaj nie ma. A! Nie, nie! I wózeczek nam strąciłam. A coś w wodzie tam może być. Myślisz, że skoczyć tutaj?
Ewentualnie zawsze możesz się wyratować, szukając tych drewnianych podpórek.
Okej. Zastanawiam się, czy coś będzie, czy nie. A dobra, tam jest checkpoint. O! Nie. Nie dostanę już do podpórki. O, jest, okej. Okay. O, o, o. <laughs> Jaka panika. Spadłam. <laughs>
Ale się odrodziłaś teraz koło mnie, więc...
Tak, szkoda, że ten wózeczek nam... O! Nie zdążyliśmy się przejechać. Nie wiedziałam, że tu coś stoi takiego, bo tak to bym... Tutaj na górze jest skarb.
<laughs>
<laughs>
Widziałaś to?
Zginęła. Dobra, fajnie. Na górze jest skarb. Na górze jest skarb. Jaki fail. Zeskocz, o właśnie. Jezus, nie, nie zgin, bo tylko worek tam zostanie. Jaki fail. O. Tam na górze już nic nie ma, nic.
Nic nie widać.
To są te skarby, które już zgarnęliśmy, no nie?
Tak, już skrzyneczki mamy odfajkowane, z tego co pamiętam.
Okej, super. Hmm.
Mam zły feeling about this. Oddaj mi.
Ach, ja sobie dół patrzę. Idziesz górą, a ja dołem?
Tak robię.
Okej. Okay. Jezus, jak tu ciężko. Boję się, że głową uderzę o sufit i się spadnę. Co się tam działo?
O, nie jest mała impreza.
Aha, ja tędy nie przejdę już. Dobra, muszę wrócić.
O, bo właśnie nie miałem jak się przełączyć i mi właśnie zepchnął mnie.
A ja chyba nie przejdę ten. Jak ja mam tam zeskoczyć? Poczekaj. Okej, udało mi się wskoczyć na górę. Dobra, jest checkpoint. Jest, jest, jest już.
No i super.
Matko boska. O, o, o.
O, skrzyneczka.
O ja. Arr. Platform skill. Ty czekaj, bo ja cały czas... Ja cały czas nie mam expa, żeby sobie nadrobić te trzy skille jeszcze na swoich postaciach, więc dupa. No, tam nic na dole nie było? Mo, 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 mo. Tam nie było nic na dole? A tu są expy, dobra. Bo tu na dole, tam nie ma żadnej platformy pod tym trójkątem? Poczekaj. Nie. Aha.
Nie, czy to jest checkpoint.
Dziękuję.
Przewidzieli to.
No. <laughs> To jest trójkącik i skaczesz.
<laughs>
I znowu trójkącik na zrobię.
Co najciekawsze, twoje, to był twój, twój ex, bo ja już nie mogłem.
Nie, dwanaście na pięćdziesiąt, dwa expa tylko dostałam, dwa punkty.
Ja mam dwadzieścia trzy na dwadzieścia pięć, czyli chyba jeden mi wpadł.
Aha. dwanaście na pięćdziesiąt. Mi wpadły dwa.
<laughs> Jezus, sorry, sorry.
<gasps> Zabrałeś mi trójkąt spod... Oj.
Sorry, bo ja właśnie chciałem wyskoczyć. No, dobra, ja wrócę do checkpointu.
Checkpoint jest za tobą. Ja.
<laughs> Jezus Maria, to był fail.
To widzieliście?
Kompletny misunderstanding.
Widzieliście, co on mi robi? Widzicie, jakie to jest maltretowanie? Ten trójkącik wyżej mógłby być. No tak, a ja to co?
Nie!
<laughs> W połowie daj drogi.
A czekaj, czekaj.
Dziękuję.
Nie, nie, nie! No bo chciałem ci podwyższyć i byś sobie, wiesz, liną.
Ja, ja dziękuję za, ja dziękuję za twoją pomoc.
Ale nie, no bo liną bym ci podrzucił i byś sobie liną sobie mogła wejść, wyskoczyć.
Dobra. <laughs> Dobra.
Bo nie zapomnij, że jesteś łucznikiem.
Dobra. Nie ma łucznik nie żyje.
Nowi.
Łucznik nie żyje.
No zaraz sam nie będę żył. W tym tempie.
Ja już idę na górę.
Zabij ich, <laughs> zabij ich. Ja się czuję zagrożony w tym momencie.
O, podłogę niechcący rozbijam pod sobą. O.
Sam się zrzucasz. <gasps> Zrzu- Ja, ja nie mogę, ile tego jest. Co to hardcore mod jakiś? Nie mogę do niego doskoczyć, a to w ogóle wiesz.
<laughs> Dostał dechą w twarz.
Nie widzę. Och, źle mi się na tym grubas skoczy.
Co ty mówisz? Grubaski są fajne.
Wiem. O, tam coś jest ten. Tam można wskoczyć.
Gdzie? Co? Jak?
Tam, po, na lewo, widzisz? Jest ten, tam na lewo. Zobacz, czy tam coś jest.
Tak! Jest jeden potion z expem.
No widzisz.
Ale to twój potion, bo mi nie zaliczyło.
A czemu cały czas mi pokazuje klawiaturę, klawiaturę plus myszkę na ekranie? To zawsze tak cały czas pokazuje nam na ekranie? Też to masz?
Nie.
Yy, poczekaj. O już, okej, zniknęło, jak zmieniłam postać.
Pytanko, czy tutaj na dole... Czekaj. Zrobię coś szalonego. Jak tam jest?
Nie na ale jest po drugiej stronie.
Przepaść?
Po drugiej spadłam. Po drugiej stronie przepaści jest skarb, tu na dole. Po prawej jest skarb. Zjedź sobie na tym trójkąciku, zjedź na nim. Masz skarb i ekspy.
Ale czy ja... Ale jak ja wyjadę do góry?
Tu, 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 spadniesz zaraz. No normalnie po trójkącie sobie wskoczysz na prawo tutaj.
Ale nie, jak ja wrócę.
No normalnie, skacz po, na prawo, skacz. No normalnie, trójkącik se... O, Mine Master. Mastera mamy. Trójkącik se zrobisz i wskoczysz na górę. No i zrób se w połowie gdzieś wysokości trójkącik, skocz i w prawo. No w prawo. O, już, w czym problem?
Spanikowałem.
Oj, tam, bidulku ty mój.
Przytulisz, tak rozumiem.
Nie, żona cię przytuli.
Ale zawsze warto spróbować.
O, czekaj, koniec levelu będzie. Ja to chyba dziękujemy, no nie, za oglądanie. Ostatnio to był jeden wielki wybuch.
No, ostatnim razem to nas zmiotło.
W ogóle nie chcę nic mówić, ale moja postać nie żyje i zamiast być na swojej postaci, to dwoma tylko wchodzimy, bo moja biedna laseczka, mis-, misiaczka kochana, to <laughs> jej się
Ale ja wywijam kiece, więc wiesz, nadrabiam za nią.
Ta. Dobra, dobrze, no to dziękujemy w takim razie za oglądanie tego odcinka i zapraszamy do kolejnego.
Trzymajcie się i do zobaczenia.
Pa, pa!